Polska scena polityczna znów wrze. To, co dzieje się za kulisami Sejmu, przypomina thriller polityczny, w którym każda decyzja może wstrząsnąć całym rządem. Marek Jakubiak ujawnił właśnie sensacyjne informacje o tajnym planie Szymona Hołowni, wymierzonym bezpośrednio w Donalda Tuska. Według jego słów, w Sejmie rozgrywa się cicha wojna, która może doprowadzić do prawdziwego przewrotu na polskiej scenie politycznej. Zaczęło się niewinnie, od przecieków o wewnętrznych napięciach między Hołownią a Tuskiem. Współpraca, która miała być filarem stabilności, zaczyna się chwiać. Jakubiak twierdzi, że Hołownia od dawna przygotowuje się do politycznego manewru, który może całkowicie zmienić układ sił w polskim parlamencie. Według nieoficjalnych doniesień, marszałek Sejmu ma gromadzić nagrania, notatki i dowody, które mogą obciążyć Tuska i jego ludzi w najważniejszych momentach. Jakubiak mówi wprost, to nie jest zwykły spór o władzę, to przygotowania do politycznej rewolucji. Z jego słów wynika, że Hołownia ma plan przejąć inicjatywę, gdy Platforma Obywatelska zacznie tracić poparcie. Niewykluczone, że próbuje budować własne zaplecze, odcinając się od Tuska i jego politycznego stylu. Wszystko wskazuje na to, że Hołownia widzi w sobie przyszłego lidera liberalnego obozu, a Tusk staje się dla niego coraz większym problemem, a nie sojusznikiem. W kuluarach mówi się, że część posłów Polski 2050 roku nie zgadza się już z kierunkiem, jaki narzuca premier. Niektórzy mają wprost mówić, że Platforma Obywatelska pożera mniejszych partnerów, a Hołownia nie chce skończyć jak PSL czy Nowoczesna, marginalizowani i pozbawieni wpływów. Jakubiak sugeruje, że Hołownia zamierza działać w najbliższych miesiącach zdecydowanie. Jego celem może być stworzenie alternatywy dla rządu Tuska z nowym programem, świeżym wizerunkiem i odważnymi decyzjami, które mają przyciągnąć rozczarowanych wyborców. Tymczasem Donald Tusk, choć oficjalnie utrzymuje spokój, dobrze wie, że sytuacja w Sejmie staje się coraz bardziej napięta. Każde wystąpienie Hołowni jest uważnie analizowane przez politycznych strategów PO. Widać, że marszałek Sejmu coraz częściej pozwala sobie na niezależne stanowiska, a jego ton wobec koalicjantów bywa zaskakująco ostry. To wyraźny sygnał, że władza w koalicji nie jest już tak jednoznaczna jak kilka miesięcy temu. Według Jakubiaka prawdziwy przełom może nastąpić jesienią. To wtedy, jak twierdzi, mogą zostać ujawnione nagrania lub dokumenty, które całkowicie zmienią opinię publiczną o działaniach Tuska. Jeśli te rewelacje okażą się prawdziwe, Polska może stanąć w obliczu politycznego kryzysu, jakiego dawno nie widziała. W Sejmie już teraz czuć napięcie. Posłowie zaczynają szeptać o możliwych dymisjach, rekonstrukcji rządu, a nawet przedterminowych wyborach. Dla zwykłych obywateli to wszystko może brzmieć jak kolejny odcinek serialu politycznego, ale stawka jest ogromna. To walka o wpływy, o kontrolę nad parlamentem i przyszłość całej koalicji rządzącej. Jeśli Hołownia rzeczywiście gra na własny rachunek, oznacza to, że polska scena polityczna wkrótce może się całkowicie przeobrazić.
Jakubiak ostrzega, że to dopiero początek. Według niego nadchodzą miesiące będą decydujące. W Sejmie szykuje się rewolucja, powiedział. I choć wielu wciąż traktuje te słowa z przymrużeniem oka, coraz więcej znaków wskazuje, że coś faktycznie się dzieje. Z pozoru spokojny Sejm może wkrótce stać się areną bezprecedensowej walki o władzę, w której każdy ruch będzie miał swoje konsekwencje. Jedno jest pewne, jeśli przecieki o tajnym planie Hołowni okażą się prawdą, Polska wejdzie w zupełnie nowy etap politycznej historii. I tym razem nie będzie już mowy o cichych układach czy delikatnych negocjacjach. To będzie otwarta gra o przetrwanie.